Siemanko, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy trzeci odcinek, czyli ostatni. Witam was w niedzielę najprawdopodobniej. I co? Mamy osiem saszetek, ostatnich osiem saszetek z Superstars. W ostatnim odcinku troszeczkę gorzej nam poszło, ale jeżeli nie oglądaliście pierwszego, to możecie obczaić tam trochę lepiej. Dalej nie sprawdziłem tych final bossów, trudno, napiszcie mi w komentarzach i wtedy będę wiedział. Będziecie się denerwować, że teraz nie wiem, ale cóż, trudno, najwyżej dogram coś do tego odcinka po tym jak, e, po tym jak sobie sprawdzę ceny i, i czy to było coś warte, czy nie. I zobaczmy, co my tu mamy. Zaczynamy od Lautaro Martineza, Szoboszlaja i Bellinghama, ponieważ tych mam najwięcej, to odłożymy sobie tutaj, tutaj poukładamy, może jakieś karty oprzemy i tutaj też. Dobra, to co? Pierwsza saszeta. I co my tu mamy? Nie wiem, czy zawsze są te karty, karty czarne tutaj z tyłu, czy nie? I mamy Juliana Brandta z Borussii Dortmund, a na początku mamy Lewisa Mileya, Newcastle United. Potem mamy Giovanni Reyna z Borussii Dortmund i Marcus Rashford, Manchester United. Jego trafiłem już chyba w poprzednim. Tutaj e, Kolo Muani z P S G. Wiecie co? Chyba sobie ustawię jednak to na razie, bo nic tam nie wpada aktualnie. I mamy Shielda chyba. Dobra, dobra. Julian Brandt. A tutaj? Mamy Shielda, Thomas Miller. Dobra, teraz jestem przekonany, że mam takie karty, ponieważ mam Shielda gdzieś Viniciusa Juniora, którego trafiłem tak, dostałem paczkę i trafiłem. Chyba od brata dostałem wtedy taką paczuchę. I mamy Shopee z Toni Kroos. Ale pięknie, zaczyna się dobrze. Thomas Miller, czekajcie, zobaczmy co ma z tyłu. Pięknie. pięćdziesiąt trzy gole ma, trzydzieści dwie asysty w stu czterdziestu dwóch meczach, ładnie. No bardzo dużo. Niedoceniany piłkarz moim zdaniem. Czekajcie, czekajcie, może tego położymy tak, tego tu. O, za tego. Dobra, otwieramy kolejną saszetę. Z kim teraz? Znowu. Najwięcej właśnie mam z nim, więc możemy otwierać z nim. Z nimi znaczy się. Kogo mamy? Rodrigo. A weźmy sobie od tyłu, zobaczmy teraz tym razem. Rodri. Na karcie, z kartą Manchesteru City, bazóweczka. Mamy Bailey'ego Rice'a. O kurczę, braszka. Bla, bla, braszka. Blaszka. I Angel Correa z Atletico Madryt. Tutaj mamy Benjamin Sesko na karcie Common. I mamy Romelu Lukaku. Co to jest za karta? Molten Rare. Ej, fajna.
No powiem wam, że bardzo ładna. To musimy tutaj odłożyć na razie. I patrzcie znowu Romelu Lukaku. <laughs> Na, na karcie Common. Ja cię kręcę. Za każdym razem jak otwieram, to właśnie zaraz potem jest y, na jakiejś innej karcie piłkarz. I mamy Showpieces Luka Modric. Ale z Realu nam sypie, co? Dwie karty właśnie z tej serii i z Realu Madryt. Antoni Milapoło. Feyenoord. Dobra, mamy kolejną. Z kim teraz? A, otworzymy sobie z Osimhenem. Eee, jak on się nazywał? Na A? Kurczę, no zapomniałem. Camavinga, Garnacho i Adeyemi. Ha, mam to. Już pewnie ktoś pisał w komentarzu, żeby podpowiedzieć. I komo Diego Gonzaleza tutaj z tyłu, ale zaczniemy sobie teraz od tej strony. A czekajcie, miałem cięcie chwilowe. Od tej strony. I mamy Santiago Jimeneza. Jest tu Lautaro Martinez. Match winner. Cyk. Kurczę, ustaw się gościu. Dobra. Ricardo Pepi, karta common. I koło mamy Andrea Belotti. A S Roma. Fajna karta. Tylko że to uncommon zwykła taka. Nie ta bardziej rare. Mamy João Nevesa. Ej, kurde, zacząłem to źle układać chyba jakoś, czekajcie. A nie, tutaj dobrze jest. Tutaj źle położyłem. I na karcie bazowej Bundown Don Lede. <laughs> Nie przeczytam tego, sorry. Leon Goretzka i Diego Gonzalez. Teraz weźmiemy sobie z tej strony. Znowu Szoboszlajem. No za dużo tych paczek z nimi. No, zbliżamy się do końca, a dalej nie trafiliśmy autografu. Ja mam nadzieję dalej na niego, ale coraz mniejsza szansa jest. Kogo mamy? Nene. Showpieces e, Phil Foden. To odłożymy już tutaj. Żeby tamten... Uuu, Pepe, były gracz Realu Madryt. I mamy François Muguet. Nie wiem, czy nie tutaj nie jest powtórka, jeszcze na tej świecącej. Tak mi się coś wydaje, że w poprzednim odcinku mogłem trafić go. Chyba że gdzieś tutaj jest. Ale nie wiem. Ivan Rakitic. Come on. Uuu, Lionel Messi, F C Barcelona. Pięknie. Ale koszuleczka stara. Który to jest rok? Obstawiam, że to jest jakoś dwa tysiące dziesięć. Ale chyba nie zobaczę. Szkoda. Nie no, Messiego to musimy odłożyć tutaj. Sorry, Lukaku. Nie no dobra, czekajcie, będę przesadzał. Nie zdejmę Lukaku przecież. Lakaki. O, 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 może się utrzyma jakoś, czekajcie.
No niestety. Lautaro Martinez będzie w cieniu Messiego. Antonio Griezmann z Francji. I Benjamin Sesko. Dobra, mamy kolejną paczkę. Którą teraz? Teraz, teraz może z Yamalem, ponieważ mamy dwie paczki z Yamalem. Tak jest, mamy dwie paczki z Yamalem, więc otworzymy z Yamalem. Sobie zostały nam cztery, czyli jesteśmy w połowie tych ostatnich paczek tego odcinka. I mamy na samym starcie Bove z A S Romy. Powiem wam, że nie kojarzę. E, Zakarian, to jest powtórka raczej, już trzeci raz mi się chyba trafia. Musa. Yunus Musa. Ronald Araujo, na takiej zwykłej karcie bazówce jeszcze nie miałem go. I Schlager. Ej, w ogóle powiedzcie mi, czy jest album do tego, czy trzeba po prostu jakiś sobie kupić tam, wiecie. Zwykły. Frank Ribery. Też trafiliśmy Ribery'ego na innej karcie. Co fajnie, bo tutaj nie mam. Dobra, musimy teraz z Romy dać tego i No Limits Isaac Babadi. Mam nadzieję, że tego też nie mam. Uda mi się zobaczyć tak z daleka. Czekajcie. Mam trzy takie karty. Nie mam tego, więc fajnie. No właśnie, w poprzednim odcinku też się nie trafił No Limits właśnie, a w pierwszym chyba trzy się trafiły i <laughs> mamy Lamine Yamala. Match winner Lamine Yamal. Ja cię kręcę. Ale pięknie. Powinienem to w folikę od razu pakować. Nie no, to on powinien tu być zamiast piłkarzy Real Madryt, no ale odłożę go już tutaj. Nie będę świrował. No i super. Lamine Yamal trafiony w paczce z Lamine Yamalem. Tego potrzebowałem. Dobra. Trzy saszetki do końca. Zobaczmy, co się trafi. Czy uda nam się trafić tego, ten autograf, czy nie. Mamy Rodrigo z Real Madryt na karcie Common i Showpieces Olivier Giroud z A C Milanu. I tych jest bardzo spo-, sporo musi być. Cały czas się trafiają. Patrzcie, w tym odcinku mamy cztery, w poprzednim mieliśmy pięć chyba, czy cztery. I w jeszcze poprzednim. Jamie Bynoe Gittens z Borussii Dortmund. Czekajcie, co to jest karta? A, uncommon. Eee. Marcus Thuram. F C Internazionale Milano. <laughs> No, mamy z Interu piłkarza na tej karcie. I co tu jeszcze? Lewis Miley, Miley Randall, e, Randal Kolo Muani. A jaką obwódkę ma? Każdy tak ma, czy ja nie zauważyłem? Każdy tak ma. Wow, to ja nie zauważyłem tego. Pepe z F C Porto. I mamy Joelintona, Newcastle United. On chyba już nie gra w United, w ten Newcastle, bo go jakoś nie, nie słyszałem o nim ostatnio. Czy mi się wydaje? Nie wiem, możecie mi napisać, czy przeszedł gdzieś, czy nie.
Co tu mamy? Alphonso Davies nam się wyłania. To co? Otworzymy od tyłu teraz. Mamy Davisa zwykłą. I François Meguet, Meguet, czyli ten sam, co tam trafiliśmy wcześniej. James e, Tavernier z Rangers. Mamy Cody'ego Gakpo z Liverpoolu. I tu się specjalne zaczynają. Uuu, mamy znowu. Jak ona się nazywa? Molten Rare. Pięknie. Furuhashi z Celticu. Bardzo ładna karta. To, to jest ta sama karta, co trafiliśmy tutaj Romelu Lukaku, więc odłożymy przy nim. Tu powinna być zwykła. Ivan Rakitic. I tutaj match winner Harry Kane. Pięknie. Ale nam się trafiło tych match winnerów też chyba w tych wszystkich odcinkach. Teraz dwa, wcześniej też dwa albo trzy. Masakra. A tu mamy Eduardo Camavingę na bazóweczce. I ostatnia saszetka. Dmuchniemy. Przepraszam, jeżeli dmuchnąłem wam do mikrofonu, do słuchawek teraz. Jakaś grubsza mi się wydaje? Czy nie? Musimy, musimy to jakoś obejrzeć od boku. To jest ostatnia saszetka. Czekajcie, zobaczę tylko, czy nie ma tu autografu. Mamy Wiktora Osimhena. I patrzcie, nie ma chyba żadnej grubej karty. Więc niestety. Coś się, że te dwa final bossy, co tam trafiłem, to były karty, które były właśnie najlepsze w tym boksie. No ale kurde, no tutaj na tych kartkach jest tyle różnych kart, a my trafiamy cały czas to samo. No Shielda trafiliśmy innego teraz, no. Z tym się zgodzę. Ale masakra. Co mamy? Erlinga Haalanda. Mamy Aslaniego. <laughs> Kyliana Mbappé. W ostatnim odcinku chyba też trafiłem, ale na karcie jakiejś innej. Troszeczkę innej, tak mi się wydaje. I mamy Rafael Leao. Przynajmniej fajne karty bazowe się trafiają teraz. I Malik Tillman na karcie Uncommon. Uncommon, Uncommon. I tu mamy Forsona z klubu Salzburg. Tego Osimhena. I ostatnią kartą jest Showpieces Ivan Rakitic, były gracz F C, F C Barcelony. Niestety nie trafiliśmy autografu w tym boksie. Spodziewałem się tego? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że się spodziewałem tego, ale miałem nadzieję, bo nadzieja umiera ostatnia. Dziękuję za na zdrowie. Udało nam się to wszystko otworzyć. I co? No może wam pokażę te final bossy, co nie wiem, co trafiliśmy. Patrzcie. Dwie takie karty. Sztywne. Grubsze od innych. Nie wiem, czy to widać, ale normalnie patrzcie.
Cięż, ciężko jest giąć ogólnie. Twardawe, grube. I to są najlepsze trafy z tego boksa. No niestety. Nic lepszego, takiego innego nie trafiliśmy. No jeszcze tego shielda. Ale wiecie co? Może mi się uda, czekajcie, znaleźć. O kurde, puszka poleciała. Zaraz spróbuję znaleźć. To zrobię cięcie chwilowe. No powiem wam, że przeszukałem sobie szafki, ale nie mogę znaleźć tej karty. Nie wiem, gdzieś mam odłożone na kubkę pewnie z, z takimi pomieszanymi kartami. Wiecie, z różnych serii i nie mogę znaleźć. No ale mam chyba Viniciusa Juniora z tego. Jakiegoś tego właśnie mam. Z, z tej serii. I no będę musiał poszukać tego. Bo kojarzę, że taką koronę mam właśnie z takim shieldem właśnie. I gdzieś może znajdę. To najwyżej dogram, jak uda mi się znaleźć. Ale co? To są nasze trafy z tego odcinka. No powiem wam, że trochę sypu, no nie było źle, bo tu mamy właśnie tego Thomasa Millera shielda. Więc to jest fajna sprawa. Ten Messi też jest super. Yamal oczywiście. No kurde. No i z Realu to jakieś showpieces. Ten No Limits Isaac Babadi też fajna sprawa. I z bazówek Mbappé jeszcze. Taki spoko. No i reszta wiadomo. Może nagram jakiś odcinek e, pokazujący wszystko, co trafiliśmy. No, jest jakaś taka szansa. Albo nagram e, ten, albo dogram do tego. Więc zobaczymy. I tam poukładam sobie, co tam trafiliśmy, co nam się udało. Czy ktoś może coś chce. Może ktoś z was będzie chciał jakąś kartę kupić. To zapraszam na Vinted, Daniel Kolekcjoner. Link macie w opisie. Ja tam prawie nic nie mam wystawionego, więc musicie do mnie napisać, co chcecie. Bo ja nie mam czasu tego wystawiać, co nie? Ja nie mam czasu nagrać filmu, bo, bo ciężko z robotą. Ale no co? Dzięki wielkie za obejrzenie. Jeżeli wytrwaliście te trzy odcinki, no to zostawcie chociaż łapkę w górę pod tym odcinkiem, bo no sprawia mi to radość, jak są łapki w górę i to promuje filmy i więcej osób to widzi. Czym więcej osób to widzi, tym y, większą radochę mi to sprawia, ponieważ jak nie ma wyświetleń, to aż się odechciewa e, po prostu nagrywać, a jak są właśnie lajki, to są wyświetlenia, więc bardzo was proszę. Jeżeli oglądacie już filmy moje, czy kogoś innego, kogo lubicie oglądać, e, Sebka, czy Łukasza M, czy Realne Karty, czy innych mniejszych twórców, zostawiajcie łapki w górę, bo to naprawdę pomaga. Więc co? Zapraszam następnego dnia o szóstej rano. Najprawdopodobniej. Cześć!